Bardzo, Monika Stachura ponownie. W naszej organizacji mam przekonanie, że potrzebujemy na pewno być godną reprezentacją, z którą, jak rozumiem, też taki jest pomysł dzisiejszego tego, w ogóle tych spotkań, tak, żeby ministerstwo miało z kim rozmawiać. I no, jakby mamy rozwiązania, tak, są samorządy prawnicze, możemy iść w tym kierunku, ale to, co już pan mediator Rogula powiedział, no to się wiąże z tym, że z kosztami, tak? To znaczy musimy się usamorządnić, czyli musimy się jakoś powołać. Ramy temu powinna, tak jak w przypadku zawodów prawniczych, dać rzeczywiście jakaś ustawa, czy to będzie ustawa o zawodzie mediatora, czy o mediacji, już to może w tej części legislacyjnej możemy o tym porozmawiać. No ale wtedy jest i postępowanie dyscyplinarne, i składki, i to, że będziemy się samorządzić, tak? Sami się prawdopodobnie w tej chwili nie jesteśmy w stanie zorganizować, ale jakoś może, nawiązując do tego, czy, o czym powiedziała pani ministra, możemy sobie ustalić te, ten plan na ileś lat, tak? Z jakimiś takimi stopami, do kiedy co ma się wydarzyć, a docelowo może rzeczywiście ten samorząd. Kamienie, kamienie milowe, dokładnie. Natomiast y, takie standardy postępowań mediacyjnych, na czym samorząd mógłby wtedy czuwać, tak? Ten głos, o którym powiedziałam, kwestia postępowania dyscyplinarnego, y, to, to, to jest to, co wtedy możemy jak najbardziej uzyskać. No i to też się wiąże z etyką, tak? To znaczy mamy kodeks etyczny, który powstał znowu, opracowany przez Społeczną Radę, ale on powstał już czas jakiś temu. On jest jaki jest, on nie jest idealny. Jeżeli, jeżeli będziemy mieli samorząd, no to wtedy właśnie tutaj jest głos, co wtedy, kiedy on jest nieprzestrzegany? No więc właśnie, jak mamy samorząd, to mamy postępowanie dyscyplinarne, tak? I mamy mechanizm, który na takie pytania nam odpowiada. Więc to jest złożony temat. Natomiast tutaj pytanie było o zawód mediatora. Myślę, że to pytanie tutaj jakby mamy tą odpowiedź. Znaczy my chcemy, tak jak już powiedziałam, być zawodem. Natomiast czy to będzie w ustawie ten zawód mediatora określony, czy w przepisach w ustawie o mediacji, czy mediatora, czy w przepisach, które już funkcjonują, to jest jakby, wydaje mi się, że etap wtórny, tak? To znaczy najpierw ustalmy sobie, co my tak naprawdę chcemy. Natomiast jesteśmy przekonani jako C R S I K, że jak, jakimś głosem chcielibyśmy, żeby w Polsce mediatorzy mieli wspólny głos, żeby, media, żeby Ministerstwo Sprawiedliwości czy inne resorty miały z kim rozmawiać, bo też wiem, że teraz to jest trudne też, tak? Znaczy uzyskać, tutaj były głosy na przykład, żeby spojrzeć na te komentarze, znaczy, przepraszam, do opinie do, do projektów ustaw.
No jak właśnie myślę, że taki czy inny resort chciałby uzyskać opinię, to ma trudność, bo nasz, nasz, nasze środowisko jest bardzo rozproszone. I zapytanie każdego, i też jak i nie zapytamy kogoś, jak mamy zapytać otwarcie, no to jest trudne. Więc na pewno ważne jest, żebyśmy się zastanowili, jak stać się partnerem do rozmowy z, z, nie tylko z resortem sprawiedliwości, z wszystkimi innymi resortami, tak? Jak być głosem mediacji, mediatorów.
Dobrze, czyli jaka jest, przepraszam, to jakby żebyśmy, bo jaka jest puenta wypowiedzi, że pani chciałaby, żeby była ustawa o mediatorze w perspektywie długofalowej, czy jaka?
Pani mediator? Ja nie, ja nie daję rozwiązania.
Bo, bo jakby ja rozumiem, że jest problem teraz rozmowy, z kim mamy rozmawiać, tylko co, jaki jest środek na osiągnięcie tego celu według pani?
To, to nie, ja nie chcielibyśmy podsuwać rozwiązania. My nie chcielibyśmy mówić o rozwiązaniu, bo tego rozwiązania nie mamy.
Dla nas jedyna droga. Dlaczego? Ponieważ przepisy mediacyjne rozproszone są w przepisach karnych, cywilnych, administracyjnych. Jakakolwiek zmiana wymaga ruszenia całego systemu, pomijając, że w wypadku zmian kodyfikacji są szczególne wymogi legislacji. Natomiast ustawa o mediacji, o zawodzie mediacji jest po prostu, pozwoli skupić te wszystkie przepisy w jednym miejscu, co dużo mówić, jest łatwiejsza później do zmiany, no bo dotykamy jednak ustawę, która jest dla nas bardzo ważna, a dla ca- całego systemu nie jest najważniejsza. To jest postulat. Bardzo dziękuję.
Ja popieram ustawę z szerokim środowiskiem, ale też chciałabym trochę wrócić do korzeni mediacji, że znaczy ja bym już nie chciała wracać do przeszłości.
Merci beaucoup.
My jako mediatorzy, zasada, pracujemy na przyszłości, a nie przeszłości. Więc może jako mediatorzy będziemy umieli rozmawiać ze sobą, żeby budować tą przyszłość, która będzie akceptowalna, akceptowalna dla wszystkich. Trochę, znaczy dla mnie trochę jest nieakceptowalne na przykład, że tylko szkolenia przez studia podyplomowe. Z tej tylko przyczyny, że sama szkolę na wielu studiach podyplomowych i też P C M był pierwszą organizacją, która na A G H U założyła studia podyplomowe wiele lat temu i, i te studia podyplomowe dwudniowe, trochę inna jest metodyka pracy, uważam, że szkolenia są lepsze, ale wypracujmy coś, znaczy usiądźmy i, i, i powoli to, to zapisujmy. Właśnie w ustawie, wiem, że doktor Lidia Mazowiecka przedstawiła też, wróciła do tego projektu ustawy, trochę nad nim wspólnie pracowaliśmy, żeby też to było jakiś punkt wyjścia do, punkt wyjścia do rozmowy i mając nadzieję, że to teraz, że środowisko prawników nas nie zje jako tych mediatorów z innej działki. Mając nadzieję i pro, mając nadzieję, z otwartą dłonią mając nadzieję.
Dziękuję.
Tak, pani mediator.
I budować przyszłość, a nie.
To znaczy tak, ja bym przede wszystkim bardzo chciała podkreślić, że budujmy współpracę z prawnikami, tak? I nie mówmy, że prawnicy nam zabiorą mediację, bo nie, bo pełnomocnicy też wiedzą, że na mediacji jako pełnomocnicy mogą zarobić, prawda? Więc, więc nie mówmy, ja jestem tutaj za tym, żeby szukać wspól-, wspólnych ścieżek i wspólnych rozwiązań. Jeśli chodzi o nasze stowarzyszenie Dolnośląska Izba Mediatorów, ono właśnie powstało z potrzeby tego, żebyśmy byli jednym głosem. Prezes Sądu Okręgowego we Wrocławiu mówił nam tak. A, aha, powstało we Wrocławiu y, porozumienie Wrocław Miastem Mediacji. Podpisane zostało przez Ośrodek Mediacji, radców prawnych, adwokatów, przez Uniwersytet Wrocławski, Sąd Okręgowy i nie było tam mediatorów. Ja idę i się pytam, dlaczego tam nie ma mediatorów? Na co od prezesa otrzymałam, czyli kogo? Kogo? Nie macie przedstawiciela, nie macie kogoś, kto będzie reprezentował środowisko mediatorów. No to myśmy powiedzieli, dobra, to zrobimy. <laughs> Zrobimy. Na razie w skali mikro, tak, czyli wrocławskiej, ale zrobimy, proszę bardzo. I prezes mówi tak, ja teraz mam z kim rozmawiać. Ze środowisk, przedstawicielami środowiska mediatorów. I dlatego nam brakuje zawodu, tak? Myśmy w ramach tego stowarzyszenia sobie wpisali, że będziemy kontrolować, że będziemy prosić sędziów, żeby nas informowali, czy nie mogą się do kogoś dodzwonić, bo się okazuje, że ten telefon jest po prostu sprzed dziesięciu lat i już nieaktualny. Czyli e, pewne wymogi. Tak, ja chciałem e, sobie psychologa jakiegoś znalazłem na liście, bo potrzebowałem psychologa, mediatora i dzwonię do jednego, do drugiego, do trzeciego, ten nie odbiera, ten się już tym nie zajmuje, ten wyjechał, a tamten zmienił pracę i w ogóle co innego robi. Żeby tak eliminować takie sytuacje. E, zrobiliśmy to w skali mikro, mam nadzieję, że nam się uda, a jakby się udało to przenieść wyżej, czyli w skali makro to zrobić, na przykład poprzez ustawę o mediacji, byłoby super.
I samorząd.
W ogóle pojęcie samorządu jest związane, wywodzi się z konstytucji, ale związane jest z takim oddolnym działaniem i potrzebą współpracy ze środowiskami. Bardzo to cenię i wydaje mi się, że, że warto dalej się nad tym zastanowić, tak jak tutaj pani mediator Hernik-Oko wskazała.